Cześć, z tej strony Adrian. W dzisiejszym odcinku odwiedzimy szkołę podstawową nr 1 w Białymstoku, od której dostałem zlecenie modernizacji oświetlenia. Pokażę Wam, jak od kuchni wygląda wymiana świetlówek liniowych na nowoczesne tuby LED. Zapraszam. Potocznie mówiąc, przerabianie na LED nie jest niczym nowym, a w dobie gwałtownie rosnących cen energii elektrycznej takie przeróbki są bardzo popularne. A co najważniejsze, opłacalne. Jak bardzo, zależy oczywiście od skali. Przedstawię Wam symulację dla 100 opraw oświetleniowych. Przyjmuję, że światło będzie świecić przez 5600 godzin w roku, a koszt energii elektrycznej za 1 kWh to złoty 60. W przypadku świetlówki konwencjonalnej całkowity koszt zużytej energii elektrycznej w roku to 32 256 zł. Dodałem do porównania również standardową tubę LED i koszt zużytej energii to 12 992 zł. Natomiast najnowsze tuby LED w klasie energetycznej A obniżają koszt zużytej energii do 10 662 zł, czyli oszczędzamy aż 21 594 zł rocznie w porównaniu do konwencjonalnych świetlówek. Do tego żywotność na poziomie 100 tysięcy godzin zapewni bezawaryjne, dobrej jakości światło w oświetlanych pomieszczeniach na długie lata. W oświetleniu wewnętrznym biur, szkół i różnych obiektów przemysłowych królują w dalszym ciągu źródła światła fluorescencyjne. Świetlówki wraz z upływem lat tracą swoje parametry i dają mniej światła. Często nie zdajemy sobie z tego sprawy, ponieważ dzieje się to bardzo powoli, aż przestają świecić i musimy je wymienić. A jak na załączonym obrazku widać, późniejsza wymiana kończy się często tym, że kupiliśmy nieświadomie inną barwę i tak w jednym pomieszczeniu mamy co najmniej dwie barwy świetlówek. A zdarza się to nawet elektrykom. LEDy renomowanych producentów znacznie wydłużają okres wymiany źródeł światła i zachowują swoje parametry świetlne praktycznie przez cały okres eksploatacji. Wiele osób zapomina też, że LEDy są różnej jakości. I oszczędności mogą być pozorne na przykład przez awarię LEDów czy też słabej jakości światło. Dlatego pamiętajcie o wyborze renomowanych firm i dobrych, sprawdzonych produktach najlepszej jakości. Kolejnym ważnym aspektem modernizacji są przepisy. 24 sierpnia 2023 roku, zgodnie z dyrektywą Unii Europejskiej o stosowaniu substancji niebezpiecznych, wejdzie w życie zakaz wprowadzania na rynek świetlówek fluorescencyjnych do zastosowań ogólnych. We wstępie powiedziałem Wam, że pokażę, jak praca wygląda od kuchni, więc zaczynajmy. Dostając takie zlecenie, od razu zastanawiam się, co zastanę na miejscu, w jakim stanie będą oprawy, czy będą nadawały się do modernizacji. W tym przypadku, jak widzicie, oprawy są w dobrym stanie i mogę przystąpić do dalszych prac. Demontuję świetlówki i sprawdzam, z jakim układem zasilania mamy do czynienia. Brak zapłonnika, sprawdzam model statecznika i jeśli nie ma go na liście stateczników współpracujących z tubami LED, To zostaje trzecia opcja, czyli zmiana połączeń wewnątrz oprawy i podłączenie napięcia przemiennego 230 V bezpośrednio do tub LEDowych. Dotychczasowe źródła światła wymieniam na najbardziej wydajne obecnie tuby LEDowe Philips, a dokładnie Master LED Tube T8. Dlaczego akurat takie? Jest kilka argumentów. Są to jedyne tuby na rynku w nowej klasie energetycznej A, więc ich skuteczność świetlna to 210 lumenów na wat, kąt rozsyłu światła 160 stopni, a współczynnik oddawania barw 80. I najważniejsze z punktu widzenia mojego klienta, trwałość 100 tysięcy godzin i 10 lat gwarancji. Szkoła już wcześniej korzystała z produktów Philipsa i pani dyrektor nie miała tu żadnych obiekcji. Czas na demontaż oprawy. Pamiętajcie o bezpieczeństwie. W moim przypadku wykręcam bezpiecznik od obwodu oświetleniowego, ale zawsze warto upewnić się o braku napięcia. Instrukcja instalacji sugeruje odcięcie przewodów od statecznika, ale złączki w tej oprawie umożliwiają po prostu rozłączenie oprzewodowania. Wobec tego demontuję przewody i podłączam bezpośrednio 230 V z kostki do trzonków oprawy. Następnie dwoma krótkimi przewodami L i N łączę zgodnie oba trzonki. W większości LEDów w obudowach świetlówek właśnie tak będzie wyglądało połączenie, zasilanie tylko z jednej strony. Oprzewodowanie gotowe, montujemy lampę w odwrotnej kolejności. Przed zamontowaniem tub LEDowych oznaczamy zmodernizowaną lampę naklejką z informacją o zmianie, żeby przypadkiem ktoś nie zamontował tradycyjnej świetlówki gdzieś z zakamarków magazynu, co skutkowałoby zwarciem. Oprzewodowanie gotowe, pokazałem Wam na przykładzie jednej z lamp, jak to zrobić, a teraz biorę się za resztę. Dla Was to będzie tylko kilka sekund, a przede mną jeszcze trochę pracy. Gotowe i czas na podsumowanie. Tak prezentuje się korytarz szatni po zmodernizowaniu oświetlenia. Najważniejszym aspektem tej modernizacji jest ograniczenie rachunków za energię elektryczną. Przed modernizacją suma mocy oświetlenia w korytarzu to 8 opraw razy 72 W, co łącznie daje nam 576 W, pomijając marginalną moc stateczników elektronicznych. A po modernizacji 8 opraw razy 23,8 W równa się 190,4 W, czyli moc całego oświetlenia zmniejszyła się aż trzykrotnie. Ale to jeszcze nie wszystko. Byłem ciekawy, jak wyglądają parametry świetlne i zrobiłem pomiar luksomierzem przed modernizacją i po modernizacji w tym samym miejscu pod lampą. Oto wyniki.
Przed modernizacją luksomierz wskazał 288 luksów, a po modernizacji 327 luksów. Oba wyniki spełniają normy odnośnie natężenia oświetlenia w tego typu pomieszczeniach, ale świetlówki, które zdemontowałem, katalogowo powinny mieć wartość strumienia świetlnego na poziomie 3350 lumenów, a zamontowane tuby LEDowe mają 2500 lumenów, czyli dużo więcej niż standardowe tuby LEDowe, które mają około 1600-1800 lumenów przy długości 120 cm. Słabszy wynik świetlówek może mieć kilka powodów. Zużycie świetlówek, zużycie odbłyśnika oprawy, a także ich kąta świecenia 360 stopni, przez co część światła świeci w oprawę. Nie wykonuję dzisiaj pomiarów, także traktujcie ten pojedynczy pomiar po prostu jako ciekawostkę, ale dajcie znać w komentarzach, czy interesują Was pomiary natężenia oświetlenia w pomieszczeniach, a być może w przyszłości przygotuję taki materiał. Pamiętajcie, że zużyte świetlówki to elektroodpady i trzeba je zutylizować. Na dziś to wszystko, komentarze należą do Was, trzymajcie się, hej!